Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd magazynu LEGO Ninjago numeru 4 na rok 2022. Recenzja jest trochę spóźniona, dlatego że tego magazynu nie było u mnie w sklepie, musiałem zamawiać go przez internet, ale w każdym razie już magazyn jest, dlatego zanim przejdziemy do odcinka, zostawcie tu łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, lecimy po 500 subskrypcji do wakacji. No to co, zapraszam Was do oglądania. No to co, przechodząc do samego magazynu, jest to numer 4 na rok 2022, czyli jest to ten numer na kwiecień tego roku. W magazynie dostajemy saszetkę, oczywiście z LEGO o numerze katalogowym 892287. Jest to saszetka, która zawiera Glutinusa, aż 25 elementów. No i oczywiście złota, limitowana karta z Zane'em, edycja limitowana. Magazyn oczywiście nawiązuje do sezonu 15 Ninjago, czyli Sekrety Głębin. Kosztuje 14,99 i jest wydawany przez Blue Ocean. Przechodząc do środka mamy reklamę magazynu LEGO City, spis treści. Na następnej stronie mamy opis Glutinusa i mamy napisane, w których odcinkach się znajdował. I do osób, które no dalej myślą, że Sekrety Głębin to sezon 14, tutaj piszę sezon 15, odcinek 8. Mamy jakieś misje, tradycyjnie kolejna misja, reklama magazynu z LEGO Jurassic World. Mamy komiks znów w Merlopi, który ciągnie się przez parę najbliższych stron. Mamy kolejną misję oraz dwustronny plakat. Tak prezentuje się plakat z pierwszej strony, jest to po prostu Kai z sezonu 15, a na drugiej stronie mamy jakby Nię jako smok versus Wojirę, a w tle miasto Ninjago, więc ten plakat według mnie naprawdę ładny. Następnie mamy reklamę kart Trading Card Game serii 7, właśnie ze sezonu 15. Następnie druga część komiksu, który ciągnie się przez najbliższe strony tego magazynu i mamy Cola, jak w poprzednim magazynie był chyba Jay, a wcześniej jeszcze Zane. Po prostu mamy przedstawionego Cola ze sezonu 13 Mistrz Góry, sezonu 14 Wyspa i sezonu 15 Sekrety Głębin. Tutaj w ogóle nawet taka ciekawostka w tym magazynie. Pisze, nie był otoczony swoim żywiołem w seriach Sekret Głębin i Wyspa. Tu pisze Sekret Głębin, a tu na dole pisze Sekrety Głębin, więc już w końcu sam nie wiem, czy ten sezon nazywa się Sekret Głębin, czy Sekrety Głębin. Napiszcie, jak wy mówicie w komentarzu. Na następnej stronie mamy quiz o sezonie 15 oraz 14. Następnie mamy pocztę, prace, które wygrały w konkursie oraz konkurs, w którym trzeba namalować pracę. Do wygrania jest samochód wyścigowy Lloyda Evo 71763 oraz 5 zestawów energetycznego Mecha Zane'a Evo 71761. Wszystkie zestawy są z Cnót Spinjitzu. No i mamy kupon konkursowy, który trzeba wypełnić. A 17 maja Ninja znów zacznie nurkować i 17 maja dostaniemy piąty numer na rok 2022, Dalej będzie to magazyn z sezonu 15. No niestety, nie wiem, czy w końcu doczekamy się tego 16 sezonu, ale no będziemy mieli w kolejnym magazynie Zane'a i to też będzie magazyn z sezonu 15. I mamy też informację, że po Zainie dalej będą magazyny z 15 sezonu, ale figurki już z cnót Spinjitzu. No i oczywiście więcej akcji LEGO, LEGO DC Batman numer 2 i Ninjago Legacy numer 2. No i sama reklama tego magazynu Ninjago Legacy w tym miejscu. No i reklama magazynu LEGO Marvel Avengers z figurką Lokiego. Przechodzimy do naszej saszetki o numerze katalogowym 892287. Jak coś, to numer katalogowy tych saszetek jest zawsze tutaj z tyłu. Jest to oczywiście saszetka z Glutinusem, zapakowana niestety w stary system pakowania. No możemy zobaczyć samego Glutinusa i w sumie <laughs> nic więcej ciekawego. Ja idę zbudować i widzimy się po zbudowaniu. Ja już jestem po złożeniu naszej figurki, tak ona się prezentuje, według mnie wygląda naprawdę fajnie. Plusem tej figurki jest ta rzecz, że ma inny tors niż inni Merlopianie. Tutaj mam Merlopiana, to Wam pokażę, sami sobie porównajcie tors z Glutinusa a innego Merlopiana. Więc to jest akurat bardzo fajne, że jest inny. W ogóle system nóg mi się bardzo podoba, bo to jest no taka jakby, to jest jakby taki wygięty róg, a nie jest to róg taki jaki miał bez nogi. W sumie Wam go pokażę. O właśnie o to mi chodzi, że bez nogi miał takie tutaj rogi, a ten ma takie coś do podpierania się, więc to jest naprawdę, naprawdę fajne. Jako akcesoria dostaję tylko sztylet Sai. Z tyłu możemy zobaczyć diament na takim jakby złotym kubełku, nie wiem jak to nazwać. Widać dużo połączenia niebieskiego, złotego i czarnego. Bardzo ładna figurka i bardzo mi się ten dodatek do tego magazynu podoba. Moja ocena tego magazynu to 9 na 10, bo figurka jest bardzo fajna. Mimo że nie potrzebowałem jej do swojej kolekcji, to jest naprawdę fajnie skonstruowana i bardzo mi się podoba. Dostajemy limitowaną kartę, a do tego plakaty, które są niczego sobie. No i w sumie tyle, ale magazyn jest bardzo fajny, jak i sama zawartość. Są quizy i w ogóle, więc ja Wam polecam go serdecznie kupić. I co? Mam nadzieję, że ten spóźniony odcinek Wam się podoba. Zostawcie tu łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, lecimy po 500 subskrypcji. To co? Ja byłem Fifi, to by było na tyle w tym odcinku. Siemka!